Dzień dobry. Tak, no, była porażka, już nie będziemy tutaj się pastwić nad tym wynikiem. W pewien sposób jakoś jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że nie zaczynamy najlepiej, więc tak to w tej chwili zostawmy. Przygotowujemy się dosyć intensywnie, oczywiście dzisiaj nieco pogoda pewnie pokrzyżuje nam plany, ale będziemy starać się zrobić wszystko, co możliwe. Wczoraj bardzo długi i pożyteczny, wydaje mi się, trening. Myślę, że też jakieś wnioski, jeśli chodzi oczywiście o AJ'a, jeśli chodzi o Patryka Dudka, tu jeszcze na pewno u tych dwóch zawodników ten i przynajmniej jeden trening jest niezbędny i będziemy robić wszystko, żeby dzisiaj w jakichkolwiek warunkach ten trening się odbył. Jeżeli nie, będziemy próbować jutro. Są pewne elementy, które przede wszystkim są zdiagnozowane, pewne problemy i to jest połowa sukcesu. Także tutaj raczej optymistycznie po tym wczorajszym treningu. Piotr Protasiewicz wyglądał bardzo dobrze i traktuję jego występ przeciwko Częstochowie w ubiegłym tygodniu jako wypadek przy pracy. Sprzęt spisuje się dobrze i myślę, że tutaj żadnych kłopotów i powodów do niepokoju nie ma.
Trenerze, pojawiła się informacja, że w składzie pojedzie Andreas Jonsson. Prosimy o komentarz.
Pamiętajmy o tym, że te składy awizowane, o których ciągle czytamy w mediach, to są składy awizowane, a więc mamy możliwość wymiany jeszcze dwóch zawodników. Także jest taka opcja, natomiast no nie ukrywam, że liczę na występ Andreasa w Częstochowie, że będzie to dobry występ przede wszystkim. Tak jak powiedziałem wczoraj, bardzo pożyteczny trening, bardzo długi i wydaje mi się, że wnioski już zostały jakieś wyciągnięte. Także myślę, że będzie to AJ, natomiast pamiętajmy, że jeszcze mamy w obwodzie Krzysztofa Jabłońskiego, który też prezentował się nieźle, natomiast no myślę, że jeżeli te mankamenty zlikwidujemy w przypadku Andreasa Jonssona, no jest to zawodnik, który ma niewątpliwie większy potencjał i stać go na lepszy wynik niż Krzysztofa docelowo w Częstochowie, więc będziemy nad tym pracować, żeby ta forma była na ten mecz optymalna. Tak jak powiedziałem, nie jest przesądzone, że AJ pojedzie w Częstochowie. Myślę, że ma duże, duże szanse na to, żeby tam wystąpić, natomiast nie jest to przesądzone. Przepracowaliśmy wczoraj bardzo ciężko trening.
I są jakieś efekty. No nie oszukujmy się, że Andreas Jonsson jest zawodnikiem o większym potencjale niż, z całym szacunkiem dla Krzysztofa Jabłońskiego, więc musimy na niego stawiać. On nie był kompletnie przygotowany do meczu z Tarnowem. On nie był przygotowany jeszcze do wczorajszego treningu, myślę. Rozmawialiśmy przecież niedawno zupełnie, panie redaktorze, na ten temat. Mówiliśmy o tym, że to niekoniecznie są problemy sprzętowe, że to mogą być zupełnie inne kłopoty z dograniem się do tego sprzętu, do motocykli, do silników i tak de facto się stało. Cieszę się, że były wczoraj tego skutki i tak naprawdę Andreas Jonsson od wczoraj powinien zacząć przebudowywanie, budowanie formy, budowanie parku swojego maszynowego od nowa. <clears throat> To się dzieje i myślę, że w takim szybszym tempie to się uda na tyle odbudować, że on pojedzie na tyle dobrze, na ile my oczekujemy w Częstochowie, bo na pewno go na to stać i myślę, że te doraźne zmiany, które poczyniliśmy, będą tak skuteczne, że AJ będzie mógł na równi rywalizować, bo stać tego zawodnika rywalizować z najlepszymi. A co do treningów, jeżeli na początku sezonu chcemy wypracować jakikolwiek obraz czy poziom sportowy zawodnika, to gdzie mamy to zrobić, jak nie na treningu? Jest kilka sparingów z różnymi przeciwnikami, niekoniecznie są to najlepsi zawodnicy na świecie. Nawet jeżeli tam prezentujemy się dobrze, to nie znaczy, że w meczu ligowym tak będzie. Dlatego treningi są po to, żeby się przygotować, trenować, ale też weryfikować swoją formę. Dlatego też treningi są tak skonstruowane, że zawodnicy mają możliwość przygotowania się indywidualnie, czyli jak my nazywamy w solówkach, próbują, przygotowują sprzęt, a później są starty spod taśmy, testy, które są w stanie mi, a także zawodnikom powiedzieć, co tak naprawdę ten sprzęt jest wart, czy oni, ich forma w tej chwili, dyspozycja i tak dalej. Także wszystko musi mieć swoją przyczynę i skutek. Ale też nie możemy powiedzieć, że AJ błyszczał formą w ubiegłym sezonie, tak? Bo nie był w swojej najlepszej dyspozycji. Oczywiście jakiś poziom prezentował. Natomiast stać tego zawodnika, żeby być na topie w Grand Prix, w Mistrzostwach Świata, bo on potrafi jeździć i nie chcę powiedzieć drobne, bo to dla mnie były rażące błędy, ale czasem będąc w teamie, ciągle współpracując z tymi samymi ludźmi, nie widzi się pewnych błędów. Wczoraj to, wydaje mi się, znaleźliśmy pewne problemy, pewne mankamenty, było widać efekty tego, no więc zobaczymy, że mam nadzieję, że Częstochowa będzie takim przełomem nie tylko w kontekście tego meczu, ale w kontekście w ogóle jazdy Andreasa Jonssona w dalszej części sezonu.
Bo ta jazda była zupełnie inna, widać było też optymizm na twarzy Andrasa i to jest ważne. On już był lekko zrezygnowany, to odsunięcie być może też dało mu dużo do myślenia i uważam, że był to dobry ruch w kontekście następnych spotkań ligowych. Myślę, że na pewno nie będzie to łatwy mecz. Częstochowianie z ZZ-ką zrobili w Lesznie 8 punktów i to jest przyzwoity wynik. Na pewno też fakt, że będą na swoim torze, nie jest tu bez znaczenia. Ale tak jak mówię, myślę, że nasi zawodnicy, myślę tutaj na przykład o Piotrze Protasiewiczu, Patryk Dudek ma jeszcze coś do zrobienia. Jarek też widać, że stabilizuje formę. Myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku i tego się trzymamy. Pracujemy ciężko na to, żeby jechać lepiej. Alek wspomniał o treningach startowych. Niewątpliwie był to nasz mankament w meczu z Tarnowem. Niewątpliwie też nie brylujemy wśród tych najlepiej startujących na świecie grupie zawodników, dlatego musimy na to też postawić nacisk, więc to robimy, przygotowujemy się w ten sposób. Na pewno jest to tor obojętnie, jak nie byłby przygotowany, jest do walki więcej lub mniej tak skonstruowany, więc liczymy na to, że tam powalczymy i przywieziemy do Zielonej Góry 2 punkty. No myślę, że w tym roku już tam była jedna niespodzianka w czasie jakiegoś treningu punktowanego. Nie skończyło się to najlepiej, więc też zawodnicy, którzy tam startują, preferują pewien charakter toru i myślę, że tam żadnych niespodzianek nie będzie.